Ja, ale mnie wybombił! Sekundę! Widzieliście, ile miałem tarczy? Jak to się stało? O. Nie! O kurde, on też. <laughs> Musimy za nim przelecieć. Masakra, musimy go na dystans wziąć, bo on ma ten aspekt ognia. Musimy to dobrze rozplanować. Siema, siema, witam was w kolejnym filmie. Dzisiaj uznałem, że zrobimy sobie taki mały challenge'ik i będziemy grać tak długo, dopóki nie wygram jakiegoś mecza. I powiem wam, że jest 10 rano i jest tyle spocochów w grze, że na pewno będzie dużo akcji i dużo emocji. Także zapraszam was na film, bo będzie na pewno gorąco. O, ucieczka. Nie, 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 walczymy dalej. Nie ma ucieczki przed Maciejem. <laughs> A co on robi, co za gość, no. Uuu, gdzie on jest? Fuck, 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 tu. Uuu, ale mnie zeszmacił, masakra, nie? Gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta. Chyba nie widzę go przez ten napis. A Sigma 100. <laughs> Ja pierdolę, z kim ja gram w ogóle, nie? Co uciekasz, co uciekasz, atakujesz, a później uciekasz. No, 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 no. Na górze jest ziomek. Uuu, ale dostał ładnie. Dobra, musi biec w tą stronę, więc spotkamy się gdzieś tu. Ooo, ale soczyście dostał. Uuu, gorąco, gorąco. Cieplutko. Do mnie strzelał. O, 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 o. Uuu.
Ja, nie. <laughs> Jeszcze miał ten, nie, od tkanie ognia, nie? Szmaciarz obsrany. Ale było blisko, było blisko. Ale się napatoczyli jeden za drugim. Uuu. Jeszcze jeden gdzieś tam był. Tyłu. Gdzie on jest? Kurde, ale lecimy. O, tu jest za plecami. A go przywitamy ładnie. Pa. Jest rzeź, jest rzeź. Uuu, ale dostał. Aaaa, kurde, ale tak nie miałem szans, za dużo HP miał. Poczekamy na niego, będzie musiał się tu wrócić. Zmienia się strefa. O, widzę cię. Mój. U. Nie! Ja pierdolę, jakiś żal, nie? No, ale się spocił gościu. A ciebie też dorwę. Gdzie ty jesteś, szmaciarzu? Aha, i tak mi się podoba. Nie ma ucieczki przed Maciejem. Kurde, ale lecimy. Ktoś do mnie strzelał.
Uuu. Ale poleciał. Dobra, zrobimy atak z góry. Ale jadę. Jezus Maria. Ja, ale mnie wybombił! Sekundę! Widzieliście, ile miałem tarczy? Jak to się stało? Damy. Nie, ale zostałem! Nie, ale to było żenujące, nie? Kurwa, nienawidzę tych skaczących szmaciarzy, nie? Skacze, kurwa, jak małpa jebana. Chuj mu w dupę. Jebany, kurwa, z boku szmaciarz obsrany pajac. Chuj mu w dupę. Dziad jebany. <laughs> Od tyłu szmaciarza weźmiemy, tu jest. O, ma ten. O kurde, on też. <laughs> Musimy za nim przelecieć. Masakra, musimy go na dystans wziąć, bo on ma ten aspekt ognia. Musimy to dobrze rozplanować. Gdzieś tu był. O! Jest! Udało się! <laughs> Kurde, po tylu walkach, nie? Masakra, nie? <laughs> I to mi się podoba. <laughs> O, kurde, mam całe ręce mokre, nie? Masakra.